Dzięki piękne, a my sobie obejrzyjmy filmik. I zaraz wam powiem, coś, coś się w Stalowym Łowcy dużo pozmieniało, mają być boty, tak? Mają być jakieś inne dodatki, Stalowy Łowca ma trochę dostać na takim... No ma dostać takiego turbo przyspieszenia, tak? I, i troszkę, troszkę, troszkę inne wariacje mają wejść właśnie do gry, żeby ten tryb nie był taki, no, nudny. No bo brakowało takich elementów z jajami trochę w tym trybie. Też nie było za niego nagród, więc ludzie sobie zupełnie go odpuścili. No a wiadomo, że jeżeli nie ma ciekawych nagród, no to ludzie po prostu nie będą tego grindować, bo nie mają po co. O, to jest jakiś lektor do tego, czy ja po prostu coś źle kliknąłem? Okej, nie ma... Zobaczcie, to jest pierwsza przesłanka na temat eksperymentalnego wyposażenia. Część osób dostało, część osób nie dostało. Miał być w specjalnych, mm, miał być w specjalnych mm, tych eventach mm, właśnie tutaj możliwość uzyskania tego eksperymentalnego doświadczenia, znaczy nie doświadczenia, wyposażenia, no a tego w ogóle nie ma, tak? Nie mam tutaj w opisie, że dostajemy faktycznie eksperymentalne części wyposażenia, tak? Czyli jakby nie, tutaj nie było ono uwzględnione. I teraz jest pytanie, o co chodzi z tym eksperymentalnym wyposażeniem? I zaraz do tego przejdziemy. Bo to jest jakaś gruba afera robi. Nie wiem, narkomaniak, no. Nowy w internecie jesteś? No dobra, no spoko. Tak naprawdę ten filmik, ten filmik ze, ze Stalowego Łowcy, no to nic specjalnego, przynajmniej personalnie dla mnie. Tak, ja nie jestem jakimś wielkim fanem trybu, nie za bardzo też mnie interesuje. Rozumiem, że niektórzy ludzie czekają na zmiany, jeżeli chodzi o ten tryb.